Połóż się wygodnie i posłuchaj bajki o pszczole Słoduszce. Postaraj się przeżyć to, co ona, jakbyś nią był. Było lato, słońce mocno grzało, pachniały kwiaty. Pszczółka raz po raz brała głęboki wdech noskiem, noskiem, by poczuć, który nektar jest bardziej kuszący, a wypuszczała powietrze ustami. Słoduszka od rana zbierała z kwiatów słodki nektar. Musiała bardzo szybko poruszać skrzydełkami. Hmm, poczuła zmęczenie. Ile to jeszcze kwiatów muszę odwiedzić? Zaczęła liczyć do dziesięciu na jednym głębokim wdechu. Nabrała powietrze noskiem i wydychając przeliczyła. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Słoduszce zaczął się plątać język. Położyła się wygodnie na dużym liściu. Rozluźniła zmęczone nóżki i łapki. Zamknęła oczy. Jej brzuszek zaczął spokojnie oddychać. Wysoko podnosił się brzuszek, a na nim rączki. Jak mi dobrze! Moja prawa łapka staje się coraz cięższa. Nie chce mi się jej podnieść. Moja lewa łapka staje się też leniwa. Nie chce mi się jej podnieść. Tylko mój brzuszek równiutko podnosi się. Spokojnie oddycham noskiem. Prawa noga z przyczepionym woreczkiem miodu staje się ciężka. Coraz cięższa i cięższa. Lewa noga też z woreczkiem miodu staje się ciężka. Nie chce mi się jej podnieść. Głowa jest wygodnie ułożona. Jestem spokojna.
Słyszę spokojną muzykę. Czuję, jak słońce ogrzewa moje na, na nogi i łapki. Jest mi coraz cieplej. Jestem spokojna, lecz czuję, że jestem głodna. Zginam nóżki w kolanach i sięgam do zapasów miodku. Z buzi miodek wspaniale, w buzi miodek wspaniale się klei. Języczkiem rozsmarowuję go na podniebieniu. Raz do przodu, raz do tyłu. Do przodu, do tyłu. Miodek przykleił się na górnych ząbkach w środku buzi. Delikatnie przesuwam językiem w obie strony. Raz w prawo, raz w lewo. No jeszcze raz w prawo i w lewo. Ups, ups, na dolnych ząbkach też smakowicie się klei, więc nic przede mną się nie ukryje. Przesuwam też w prawo i w lewo po ząbkach. W prawo i w lewo po ząbkach. Głęboko oddycham noskiem. Mój brzuszek jest pełen. To był bardzo pracowity dzień, pełen wspaniałych zapachów przechodzących z noska do samego brzuszka. No już, już pora wracać do domku.